Dzień dobry. Jestem Carollayna i ogólnie prowadzę po północnej Norwegii ciężarówkę. Różne ciężarówki. Teraz jadę tak zwanym pospolitym, popularnym tirem. Ale tak jak wspominałam, jeżdżę różnymi. Dokładnie przed nami jest także ciężarówka, którą czasami jeżdżę. Jest mniejsza, ale zdarza mi się mieć trasy właśnie nią, Scanią, to ona. Wolę Volvo, bo to on. Dla mnie on. Lepszy mamy kontakt. Wjeżdżamy do Tromsø. Wjeżdżamy do Tromsø. Mamy dzisiaj wietrzną pogodę, jest 13 stopni, jest cieplutko. Przed nami także widać arktyczną katedrę. Za chwilę pewnie podjedziemy do niej bliżej. Będzie wygodniej zobaczyć. Ze względu na to, że mamy pierwsze rondo, które skręcając w lewo na pierwszym rondzie tutaj w Tromsø jedziemy do centrum. Jeżeli pojedziemy prosto, będziemy tutaj, jesteśmy na Tromsdalen i jesteśmy nadal na lądzie. Musimy się dostać na wyspę. Na wyspie właśnie jest cała jakby wszystkie zabytki, wszystkie atrakcje turystyczne, wszystkie fajne miejsca są na wyspie. Więc jeżeli chcemy się dostać do Tromsø jako Tromsø, Tromsø, Tromsø typowego, musimy właśnie tutaj na pierwszym rondzie skręcić w lewo. Przed nami jest także most, którym będziemy za chwilę też jechać. Jest to most z lądu na wyspę Tromsøya. Także jest tunel, którym możemy się przedostać na wyspę, jednak jest on parę kilometrów dalej. Nie po drodze mi nim. Akurat jechać z powrotem tutaj do firmy, na bazę. Przed nami Arktyczna Katedra. Słynne miejsce w Tromsø. Można zwiedzać, można oglądać. Miejsce dość fajne, zawsze tutaj można porobić bardzo ładne zdjęcia. I wjeżdżamy na most. Most do Tromsø. O, chyba moi motocykliści z promu. Była taka grupa dzisiaj, ponad 50 motocyklistów z Austrii, Niemiec oraz Szwajcarii. Pół dnia ich spotykam na swojej drodze. Jesteśmy na moście. Widzimy. Most jest ciekawy ze względu na to, że po lewej stronie, tak jak tutaj widzimy, drogi, z lewej strony mostu, jest miejsce, jest jakby pas, gdzie można przechodzić tylko dla pieszych. Po prawej stronie tylko dla rowerzystów. Trzeba o tym pamiętać, żeby tutaj nie kolidować w żaden sposób.
Przed nami cała wyspa Tromsø. Piękne budynki, kolorowe. My niestety nie kierujemy się do centrum. Jedziemy w drugą stronę. Musimy się przedostać na drugą stronę wyspy od strony lotniska. Ze względu na to, że lotnisko jest po drugiej stronie wyspy, tam też jest most. Na wyspę Kvaløya. I tutaj nawet znak jest do centrum, w lewo, gdzieniegdzie, gdziekolwiek indziej w prawo. Dużo dróg tutaj nie ma. I jesteśmy w Tromsø, na wyspie. Jest godzina 16:40. Piękne słońce, zieleń, kwiaty. Pełnia lata w Arktyce. Nie, ciepło jest dzisiaj naprawdę. Uwierzcie mi, 13 stopni tutaj jest naprawdę czymś bardzo ciepłym. Teraz będziemy. Okay. A my kierujemy się do tunelu. Tromsø posiada tunele wzdłuż wyspy. Wyspa jest jakby na górze, całe miasto. My jedziemy wzdłuż. Tak jak wspominałam, muszę się dostać na drugą stronę. Nie chcę się całej objeżdżać, jest taka możliwość, tunelami jest szybciej. Więc wjeżdżamy do tunelu. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia wszystkim. Pa!